Dobra, ja idę do tej kopalni, bo nie wytrzymię. <laughs>
Okej, pójdę z tobą. Bo też mi się nudzi. W ogóle, jak tu się robi mapy? Dobra, nie, nieważne.
No, mm, no właśnie takie tego po prostu mapy się nie da zrobić. Tak mi się wydaje.
Ej, w ogóle popatrz. Popatrz na to.
A co? O! Detonate. O, ale rul.
Oj, glina jest.
Ty, to dawaj na tego niedźwiedzia, kurde, z tą bombą.
Może z... Dobra, idziemy. Ale nie wiem, czy jeszcze tam będzie.
Be a, tym lepiej dla nas, nie, będzie, nie będziemy się nim martwić.
Zobaczymy.
Tylko gdzie on był? Chodzić na dole. Ta.
Idę, idę.
Tędy gdzieś bieg. Jest! Niedźwiedź.
Jest wciąż?
siedemset pięćdziesiąt życia ma. To dawaj, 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 dawaj stąd tej, tą bombę, no.
Dobra. Rzucam. Rzucam bombę.
O kurde.
Kurde, za... Idzie, dobra. Pomóż.
Dobra, bijemy go. Bijemy go, nie, nie, nie ma problemu.
Uciekaj, uciekaj. Jest, jest.
Yeah!
Jest! Jest! Pokonaliśmy go. A to jakiś quest był na tego misia?
Ry
To ja nie wiedziałem.
nie. Ryba fuszerka. Materiał do wytwarzania.
I co wypuścił?
No jak rybę do wytworzenia taką specjalną. Ma miód mamy.
Okej.
No to powiem ci tak. Worth it. Idziemy dalej.
No, było łatwo. Było, znaczy było worth it.
Jest, jest.
<clears throat> Dobra, to się dalej bijemy z tym wszystkim.
Tak, jak już nie, nie nasz niedźwiedź jaskiniowi nie będzie już gnębił. O kurde, wampir.
Ej, to jest przywoływaczka jeszcze małego grizzly.
O kurde. Co?
Oswojone. A, oswojone jest, okej, dobra.
Oswojony. A, to gitar. Eee, mieliśmy takiego niedźwiedzia w party, Wojtka.
Czekaj, to przywołuję. O.
<laughs> Ale fajny, Wojtek.
O, to on.
<laughs> Mamy własnego Wojtka.
No właśnie.
Tylko szkoda, że nie da, nie da się ten, że dać mu nazwy. Może możesz.
A, no szkoda, że nie dałoby się, no. Można byłoby. Może jest jakiś sposób, tylko nie wiem, musimy się dostać do niego.
Tutaj są kry kryształy, no.
Ty, ale świecące się tutaj jest ładne. Piękne. Szafir. A to jest szafir.
Kopiemy.
Zobaczę.
A daj mi też trochę tego.
Spokojnie, spokojnie. Szopie, co ma...
O, zgasło wszystko.
Działo odłamkowe.
Ha?
Kaptur złodzieja można z tego zrobić.
Działo.
<laughs> Można z tego zrobić kaptur złodzieja. Chłopie.
Uuu, nieźle. Zraszacz też można zrobić.
<laughs> Straszacz. Nieźle. No, o. Nic nie ma.
Nic nie ma tam.
A, a no tak, zapo- zapomniałem, że to jest ten... Kurde,
Mhm, to jest ten złodziej e, złota.
cwaniak. A tutaj jeszcze nic nie ma po, po tym niedźwiedziu.
A to było jego legowisko tutaj, a.
No. Ty właśnie, mam miód, dam, je, dam jeden miód temu niedźwiedziowi. Ciekawe, co się stanie.
A chyba nic, nie można tak dawać.
A zobaczę. Niedźwiedźku.
No, spróbuj.
No i chyba nic, no faktycznie. <laughs> A chciałem sprawdzić. Nigdy nie wiadomo.
No trudno. A, łapko, łapko. No nie, uciekł.
Dobra, daleko nie ucieknie. Za chwilę się znowu schowa.
Ty, aż tyle ich tu było. No i uciekli. Do tego, tego.
O kurde, idą za, za nami. Pyk, jeden.
Au, au.
No, trochę ich jest.
Wampir! Dobra, nie żyje. Tam skrzynka jest w ogóle.
<laughs> Kuku, kukurydza.
Zielona kukurydzy.
Dobra, biorę wszystko.
Jakaś gablota jest, to też wezmę.
Łatwo z tobą, gościu. <laughs> Ale fajny misiek. Tutaj nic nie ma. Kupiec opuszcza. O nie, opuścił nas. Obsada Bin Ladena. <laughs>
Jeszcze wróci.
Kiedyś na pewno. Kiedyś musi.
O, tory. O, wagonik!
O, ty, wagonik.
Jadę.
Dawaj, przejedź się. Uuu.
Nie wybała przygoda.
Ojej, szkoda, że takie krótkie.
Teraz jak... Teraz, teraz jak wyjść? Dobra, tak. Prawie przyciskiem. Tupy, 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 tupy. O. Goblin za tobą. Nie ma go.
A, ile złota. Nice.
O kurde. Nie ma go. Ty. Jeszcze tam mały gówniak jest. Pa, pa. Nie, nie, no z nami nie mają szans. Nikt nas nie pokonał do, do, do tej pory, co nie? <laughs>
Żebyśmy natra- nie natrafili na coś trudnego.
Co? Z nami nic nie ma trudnego, wszystko pokonamy. <laughs> Jak ostatnio.
A, ostatnio.
Dawaj złodzieju, kurde, pieniądze. O nie, a, albo kiedyś to tylko dorwiemy.
No, jakieś drewniane.
O, ile?
O, uwaga. Ile skarbów.
Bijemy się. Rozpierdziel. O, ile lawy. O, mikstura, dostałem szybkości.
Czemu się nie pali to drewno?
E, e, tak.
Przecież przy lawie jest.
<laughs> Po prostu. O, o wampir! Ciekawe, kiedy spotkamy Drakulę. O, tutaj są wampiry, patrz.
Może już spotkaliśmy, ale nie żyje.
Tak, na, pe no, na pewno. E, te wampiry to nie są jakieś kurde trudne przeciwnicy. Takie pierdol... O. Wchodzimy do...
Czekaj, czekaj, uważaj, tam jest pułapka. O, uważaj. Trafiło cię.
O, ciężki mod, ten co, co ja mam. Oj, żelazo, bomby. Nie, jakiś pier...
Dobra, mam już pełny ekwipunek.
Jakiś pierścień mocy dostałem. Siema, jak tam?
Dobrze, dobrze. Wyśmienicie.
No dobrze.
Długo jeszcze gramy?
Nie wiem.
A jak? No.
Co można za... Sobie teraz można by ten, za niedługo zakończyć, to pójdziemy na, tą, na tą grę zakończyć i ten, i, i się przygotować na następny ten, na, e, co można zrobić.
Mhm.
Na przykład jak, nie, nie wiem po co by będzie ta lodówka potrzebna, tak ci powiem. Można zrobić, bo, bo, bo można. Kurde, wampiry mnie atakują. O, ty gnoju. O, prawie ginę. O, da, mam cię, wampirku. Ha, ha, ha. Frajer.
Co to jest? Jakaś dźwignia. What the fu... Wysadziło mnie, nie podchodź. Ojej, to były jakieś materiały wybuchowe i kurde, wysadziłem się.
No nieźle, panie. A gdzie to? A...
Kurde, za często to umieram.
Kamienna dźwignia.
Hmm.
<laughs> Też nieostrożny jest. Regał. O, już nie ma miejsca.
Jestem.
Nie ma.
Dobra, odzyskałem rzecz. Co ty, domek tu budujesz?
Nie, tutaj jest dużo. Znalazłem to akurat. Łucznik. Dobra, bierzemy ten. Skrzyneczkę. Nie chcesz, nie wiem, regał na coś? Można dać na przykład szafir? Można. O, to jest taka skrzynka też w sumie.
Skąd ja mam miód?
Nie wiem. Może zapła. A dobra.
No, gdzieś dropa.
Dobra, nie potrzebuję tego.
Na dnie, kurde, ziemi.
O, wampir! Nie tylko.
Dobra.
O, shurikeny.
Shuriken.
No, z tego nic nie ma. A to? Kamień, dobra. To też nic.
O, może tą drewnianą podrogę po- zabiorę.
O. Wróżka. Kurde, wróżkę nie mogę zabić, ale cyk. <laughs> Wchodzi i podłogi. <laughs>
No co, jesteśmy biedni, potrzebujemy podłogi na chatę.
Uszkodzenie miedziane narzędzie. O, o, wampir. Chodź tu, wampiru.
Dancer do Vampiro. O, dźwignia. Mogę użyć?
Nie, nie używaj jej. Jeszcze coś znowu coś wybuchnie.
No dobrze. <laughs>
Ile mam złota? Uuu, dużo.
Czyli ja mam trzy, prawie cztery tysiące.
Ale nie, chodzi mi o e, samorodki.
O to mi chodzi.
Rudę.
A, o rudę, to ja mam dwadzieścia trzy.
A ja coś siedemdziesiąt.
O kur...
Kurde, to się nie kończy po prostu.
O!
To jest tyle... Te jaskinie są przeogromne.
Bakłażan, burak. <laughs>
Możesz je w nieskończoność po prostu eksplorować i nigdy się nie skończy.
W sumie lepiej. To są, chyba to są dwa poziomy tych yy, kopalń. Tak, tak słyszałem.
Dwa poziomy?
No, bo są jeszcze głę są głębsze.
O, a jak dostać się tam?
No, pewnie się jakoś da pewnie w późniejszych tym, yy, coś jest.
To się dowiemy jeszcze jak.
No. A, tylko jedną skrzynkę naraz mogę nosić. Wow.
U.
Zaklina świadomość. Więcej obrażeń, szansa na krytyczny limit czasu przy, przy, przywołańców. Okej. A to jest swoje można używać tam w międzyczasie. To jest też takie dobre.
Ja mam taką zwój tutaj. Zwój powrotu. Chcesz jedno?
<laughs> Nie, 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 chyba mi się nie zmieści.
Patrz.
Chyba a, a nie, mam. W sumie mam. A nawet trzy. <laughs>
A, no dobra, to.
To jak to, to szybka spierdolka i do imienia. O, T N T, o!
T N T! T N T normalnie z, jak z Terrar, nie, z Minecrafta.
Minecrafta, no, bez kitu. A, trzeba podpalić. Bierzemy to tą dźwignię. <laughs>
Nie, nie, może zabiorę to.
Czekaj, bo to wampir jest. A.
Albo nie, wysadzę to w powietrze.
Dobra.
Te T N T.
Czekaj, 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 poczekaj na mnie. Też chcę zobaczyć tą eksplozję.
No, no, czekam, czekam.
<laughs> Biegnę. Dobra.
Dobra, uwaga.
Spierdalamy.
Zaraz wybuchnie. Wow.
Wow! Ej, ładne to.
<laughs> Nice. Wszystko rozwaliło. A, to pewnie tu się ją włączało, to te T N T. Zaraz ją dźwignię.
Gdzie? A. Taka sprawa. Kurde, więcej was do mnie atakuje, no. Banda przegrywów.
Au.
Metołu. O, pająk.
To już dawno był. A, kolejny.
No, jak są same zombiaki, które pająki, no to...
Goblin.
Ile tego gruczołu potrzebuję, żeby zrobić zbroję?
Chyba, chyba jeden za szesnaście sztabek kosztuje, ten kosztuje.
Osiem, osiem, sześć. Jeszcze jakiś jedwab i sztabka grzyb... Co? Grzybniowa?
O kurwa, dwóch, dwo, dwie pająki mnie atakują.
Tu jakiś mroźny odłam. O, to jest takie prostsze. O, co tam się nawalasz?
E, dwóch, dwa pająki mnie zaatakowały.
<laughs> Dobra, to jest niezłe. siedem, dziesięć, czternaście, dwadzieścia jeden w sumie potrzebne.
O, Nes rolnik przybywa do osady.
Nes rolnik.
Dobra. Ty, rolnika będziemy mogli mieć. O kurde, dwóch, dwóch kuczników tu jest. Tak, myślałem, że to jest wampir.
A są to zwykłe nietoperze? Czy wszystkie nietoperze to wampiry?
Chyba są jest zwykłe nietoperze. Ale mi się wydaje, że widziałem tam parę, ale czy to naprawdę były nietoperze, czy to były wampiry, tak?
Jeszcze nie widziałem.
Teraz już nie wiem. O, mikstura celności jest, jest. O, kolejne szafiry.
Więcej szafirów. A są diamenty?
Może i będą.
W innych jaskiniach.
O, ale się ogrodziły. Ale nie no, tym kataną to ty ich niesiesz, no. No problemu.
Jeszcze powinienem... Ja powinienem mieć zbroję samuraja, to wtedy byłoby idealny set.
O, szafir mi się... Oj, ja zniszczyłem szafir, ale nie zdobyłem z nic. Oj, to chyba nie mam do tego kilofów.
Co się dzieje u ciebie?
E, piec. Grzebanie w piecu.
Grzebanie w... No.
O, przekładanie, żeby tam się paliło tam.
A.
Cyk, cyk, cyk.
Dobra, musimy się wrócić, już mam za dużo rzeczy w ekwipunku.
Dobrze, to teleportacja. Zwój.
Teleportacja.
Swój mocy.
Zwój. Siup.
Jak on działa?
Wróciłeś?
Nie, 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 chce, nie chce mi działać. Jak się używa?
Musisz...
Musisz ją wziąć, tak kliknąć prawym.
Nie działa.
Znaczy, no, lewym.
To i to nie działa.
No ja to zrobiłem tak, że wziąłem ją z ekwipunku i lewym.
O kurde, wyrzuciłem ją. Nie działa. Dobra, muszę się wrócić normalnie.
Musi się działać, dawaj.
No nie, no nie działa. Klika, klikam i nie działa.
Jaką masz zbroję?
To jakiś, nie, to jakiś kostium. A, zbroję. Gdzie? Masz, robisz zbroję?
No zrobiłem zbroję już.
O.
A nie widać jej za bardzo.
No właśnie to jest głupie, to nie, nie widać akurat, czy ma zbroję, czy nie.
Chociaż może... O.
O, to, o, tam widać.
O, teraz widać.
Ty masz...
Ale to jest ozdobne, to nie.
A to zdobne to dupa jest. Mam glinę, co z gliny mogę zrobić? Wódkę. No, <laughs> mikstura budo... Mikstura budowania. Przyspiesza kładzenie obiektów i płytek dziesięć, trzydzieści minut.
O kurde!
Spalarnia. Garnek.
Wiesz, przez chwilę się rozebrałem do naga.
Jezu, jakaś świnia do... Jak mogłeś? To jest pizzy, bo będą mieć kurde teraz ten. Przed oczami <laughs> mojego rodzynka. To jest, to jest, to jest koszmar.
Cenzuruję się to i nikt nie będzie widział.
<laughs> Na, szczę- na, na wasze szczęście. Sztabkę tu gdzieś, gdzieś wywalił.
No, dla ciebie.
A, dla mnie.
No, jakbyś chciał.
To mogę sobie użyć. Pyk. Pyk. O, i butów mi tylko brakuje. Aha. Bo to są dwie takie ten. Co stąd tutaj widać, tutaj nie. Ale po co są dwa takie? A mnie się nawet napierśnik. Ozdobny napierśnik. Aha, bo to jest ozdobne, ale dziwne. Aha. To czekaj, to żeby to wy... A, to nie, nie widać, no, nieważne. To dupa. Powiem tak, ee, na chuj to komu. <laughs> Po co, ma, po co ma, mamy zbroję, ale po co miałby ktokolwiek widać, widzieć, co nie? Po co to? Nie, nieważne.
No właśnie. Ja chciałbym, żeby widzieli ludzie, jaką potężną zbroję mam.
Nie ma. Nie ma, tylko ozdobne to jest.
Mm.
Każdy by chciał.
Dobra, co powiesz na to, żebyśmy spróbowali jeszcze raz pokonać tego obrońcę zła?
No niby zbroję mam, no to można by spróbować.
No.
Może się uda.
Ja bym sobie... A łuk... A bym sobie łuk zrobił nawet. Choć nie wiem, po chuj mi mytek mam ten... E, ale dobra, niechaj będzie. Żelazna strzała można wystrzelić łukiem, dziękuję. A mam ognistą strzałę, więc o. Dobra, niechaj będzie. Spróbujmy.
Ale musimy noc mieć.
A no tak.
Jest noc, idziemy. Idziemy zmierzyć się z nim. A czekaj, jeszcze sobie wezmę potki.
No weź sobie na, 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 na e, myślę szybkości ataku, takie żółte. Z taką strzałką. Może to się przydać. A kurde, zapomniałem, że są te zombiaki, kurde, głupie. Giń. <laughs> Nie ma ucieczki. O, to są jakieś nagrody, kurde, co?
Ech. Dobra.
Dziennik.
Idziemy. E, najpierw wezmę sobie potki.
Dobra, jestem gotowy.
No i odpalaj.
Ja, ja, ja tego nie mam. Nie widziałeś? Nie, nie, nie masz tego portalu przy sobie?
A ja mam, dobra, ja mam, dobra.
Ty masz. No to dawaj, dawaj.
Mam. Czekaj. I here we go.
Te portale trzeba niszczyć. Kurde.
O, uwaga.
Nie, nie widziałem. Cholera, te drzewa. O, spada na mój łeb. Kurde, oj, oj, oj.
Misiek mógłby pomóc.
A, nie mogę się leczyć już. Kurde, no. Miksturę cały czas miałem odpaloną.
Ojej.
dziewięćdziesiąt procent, aj, aj, aj.
Ej, co? On miał trzy tysiące H P na początku, a teraz nagle ma więcej?
Ale ponad połowa może ten życia jest, no to nie jest tak źle. Teraz pytanie, czy zbroję mam? Mam. Ciekawe, czy działa. <laughs>
O kurde, ale strzela.
Że ten zombiak wejdzie.
Nawalam na niego.
A mam, o! Z góry będzie atakował.
Uwaga, ostrzał.
Idzie tu.
Wiem, wiem. No. Moja postać jest naprawdę wolniutka.
Dobra. Już jest blisko. Jeszcze trochę.
Kurde, umarłem. Ale dobra, ty...
<laughs> Jest, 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 jest.
A, masz go, masz go. Jest, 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 dobrze. Ja dwa razy umarłem, ale ten, no moja postać nie lubi za szybko biegać, więc...
Je, je, je. <laughs> No, no.
<laughs>
I wygraliśmy.
Dobra, zobacz, zobaczmy łupy, no.
Zobaczmy, co dostałem. Demoniczna peleryna. Trwale zwiększa ilość zestawu do dwa. O.
Ale w końcu się udało. Pierwsze zadanie zrobione, zostało zrobione.
A, dobra.
Te...
Sztabka demoniczna. Demoniczne serce. Można spożyć.
Kradnę. Demoniczne serce.
Parę z...
O. Magiczny...
O, możesz to wziąć.
Magiczny ognisk. Miejsce na akcesoria. Demoniczny peleryna. Można spożyć. To jest większa ilość zestawu o dwa. Aha. Siła wiatru. Okej. Okay. A, takie. No i gitara. Teraz trzeba znaleźć dziadka i ten, i dać i pewnie da kolejne zadanie.
No właśnie. Gdzie on jest?
Dziadek, wstawaj grubasie.
Śpi.
Porozmawiaj. Zakończ zadanie. Pajęcza królowa.
Co dostałem?
Ukończ.
Pudełko śniadaniowe?
Tak. Nie wiem, co to jest, ale... A może przechować jedzenie.
Aha, pod... przechowuję podniesienie rdzenie. No dobra.
Nigdy nie było mi... Nie było to zapytać, ale niechaj będzie mu staremu dziadowi, że niby coś zrobił. <laughs> Że nas, że, że nas, że nas nara, naraził nas na, na, ten, na śmierć, ale dobra.
Nie no, akurat to jest spoko rzecz. Mi się tak wydaje.
Niechaj mu będzie. A sam będzie się, a ta, sam siedział grubas, nic nie robił. Tak jest. Innymi się obsługiwuje. No i gitara, no. Udało nam się go zabić.
No, udało.